Okej. Transmisja chyba działa, tylko odpalmy sobie panel z czatem. Sobie go rozszerzmy. I pięknie. Czat na żywo. Tutaj jeszcze się zaloguję. Pisz hasło. Co, jakie ja miałem hasło? Tak? Nie. Mhm. Zapisz. Nie teraz. Czy ja właśnie wyświetliłem mój numer telefonu? <laughs> Nie teraz. No nie teraz. O, dobra. Zadziałało. Wybierz strumień. Nawalamy w klocki. Okej. Zero wyświetleń. Super. Zobaczmy sobie teraz mój live'ik. Twój kanał. Dalej, dalej, wczytuj się. Nawalamy w klocki. Nie, albo tak. Dobra, niech będzie. Transmisji nie muszę włączać. Ok, hasztagi dobrze zadziałały. Dobra. No to teraz czekać na ludzi. Odpalę od razu Minecrafta. Define 1.21.7. Minecraft. To wyłączę, to wyłączę, to wyłączę. Dobra. <clears throat> Zobaczmy, co tam mi przychodzi na ten telefon.
Super. Kogo jeszcze nie ma? Okej, spoko. Okej, czy Minecraft? Minecraft działa. Nie tak, jak chcę. Pod kamerką to musi być. Może usuńmy, usuń, tak. Dodajmy przechwytywanie gry. Ok, nazwijmy to Minecraft. Ok. Przechwytuj konkretne okno. Minecraft 1.21.7. Anuluj, nie będzie działać. Dobra. Czyli musimy przechwytywanie okna Minecraft. Nie mogę Minecrafta wybrać. Lol. No to mogę wybrać przechwytywanie ekranu. Samo. Ekran. Tak. No to do przechwytywania. Duplikacja automatycznie. Monitor główny. No i to już działa. To nie ma być tutaj, tylko tutaj. Przechwytywanie ekranu. Oj, oj, już laguje live. Ekran.
Tylko teraz ja chcę. Ok. Anuluj. Kurde. Bo mi jak klikam K, przełącza mi na kamerkę tylko. Przechwycenie ekranu. Ekran. Teraz wpiszemy sobie S jako scena. Ekran. Eran. Ok, Eran będzie. Eran. Ok. Tak. Ok. Teraz to będzie pod kamerką. I chyba będzie git. Na razie nikogo na lewej nie ma. No top czat. Czat na żywo. Dajcie chwilę, zaraz ogarniemy ludzi na live. Okej, i my chyba se dzisiaj zagramy na moim serwerze. Kamerka. Ta, my se zagramy dzisiaj na moim serwerze, a potem wejdziemy na mój świat. Mhm. Przepraszam, jeśli bolały was uszy, ale musiałem obejrzeć reklamę, żeby odpalić serwer. Nie, nie chcę kolejnej reklamy. Okej. Okay. Dobra, chuj z tymi włosami. To serwer.
Dobra. Aha, nie działa mi już S pod scenę. O, dobra, wyskoczyło już, że serwer odpalony. Wpadamy na ziomki. Zwiększamy ekran i jedziemy. Dobra. Tak naprawdę nic ciekawego tutaj nie mam do roboty. Generalnie przedstawię po prostu serwer. Tak on wygląda. Mamy Happy Ghasta w ogóle. I to jest mój domek. Generalnie. Nie wiem, czy ktoś to ogląda, ale spoko. Tutaj mamy portal do Netheru. Tak to wygląda. No to siemaneczko, ziomeczki, ja jestem ShaVi i to jest live. Tak. Okej. Zacząłem się ostatnio bawić w ogóle tym C, bo się dowiedziałem, że tak to działa. Tak nie wiedziałem, jestem debilem. Generalnie tutaj mam mój pokój. Tutaj nie pytajcie, co będzie. Może ja stąd wyjdę. Te moje shulkery. I tutaj jest ciekawa rzecz. W sensie na razie jeszcze nie taka ciekawa. Ale tutaj jest wyjście. Tutaj ma być wiatrak generalnie i wokół niego pole, ale to się jeszcze zobaczy. Mamy drzewa wiśniowe. Drzewa wiśniowe po prostu są koks. No i poza tym tutaj na wyjściu chcę zrobić, żeby to wyjście wychodziło się wyjściem takiego wielkiego drzewa wiśniowego zrobionego przeze mnie. To może utnijmy trochę owcom wełny. Dwa wpadły? Jo. Fajnie, że tutaj w ogóle jest tak dużo zwierząt, gdzie można jakieś faremki porobić. Okej. Co jest? To owca jak zje jedną trawę, to jej urośnie. O kurde. To jest koks, to jest sztos. Dobra, cicho, ja się podniecam. Jakbym tego nie wiedział, a nie wiedziałem. Więc ciii. Kolejna. Albo ta sama, nie wiem. Dobra. Spadaj, spadaj, spadaj. Okej. Jeszcze jedna albo ta sama. Okej. Generalnie tak to wygląda tutaj na górze. Sprawdzę, czy ktoś jest na live'ie. Nikogo, a nikogo. Szkoda, że nie mam drugiego monitora. Cholercia. Trzeba zainwestować w końcu.
No i dobra, tak to w sumie wygląda. No jeszcze tutaj jest oczywiście pokój z enchantem i alchemią. I na koniec, na sam koniuszek, mamy tutaj na samym dole moją, Jezu, zapomniałem ciągle nazwy. No, moją spiżarnię taką jakby. I to w sumie według mnie ładnie wygląda wszystko w tym różowym. Tylko nie będę przekopywał góry na razie, bo tam jest lawa. I po prostu nie chcę się parzyć moich pięknych łapek w Minecrafcie. A tak poza tym to nic tu nie ma. Okej, laguje mi. Zobaczmy live'a. Nic a nic, nikogo a nikogo. Dobra, jeśli nikt nie przyjdzie na live'a, to przez pół godziny to ja kończę, bo to jest bez sensu. Będzie zapis ogólnie. A teraz przechodzimy do ShaVi. ShaVi, mój świat. O matko. Czemu to tak wolno się ładuje? A właściwie w ogóle się nie ładuje? O, dobra. O, jest Enderman z pierwszego odcinka. Dobra, mamy diamentowe itki. Niebieskie jajko. A, to jest z tej kury. Dobra. Teraz tak, jako że mamy kilof, moglibyśmy iść nakopać obsydianu i zrobić portal, co nam się bardzo przyda. Cholera, cholera. Ja nie chcę zginąć tutaj. Już na początku live'a. W sensie na początku wejścia w świat. Za super zajebiście. Jestem zajebistym graczem Minecrafta. Jeszcze przez szkieleta zginąłem. Szkielet dostał całą chwałę zabicia mnie. O, żelazo. Dobra, zaraz sobie zbiorę, tylko wrócę po itemki. A, Tutaj mi powpadały. O, pochodnia się świeci. Ty, to jednak shaderki mi działają. Tylko nie do końca. Okej, ładnie. Ej, gdzie jest mój cały secik? Ja chyba miałem cały secik, co nie? No i tak mi się wydaje. Tak, shaderki działają. Tak, shaderki działają. Oj, oj. Okej, tak, tak. I wykopiemy sobie żelazo szybko. Uuu, ile żelaza trafiłem. Trafiłem idealnie. Dawać, dawać, dawać. 8. 9. 9 żelaza. Okej, idziemy tutaj. Może znajdziemy jakieś diaksy. Albo skrzynkę na kołach. Już myślałem, że to diaksy. O, znowu trafiłem, znowu trafiłem. Ja stąd wyjdę tak obłupiony. Okej. Tak, chwilę to zajmie. Możecie sobie coś zjeść, wypić. Nie zmuszam. Damn. To jest takie ekscytujące kopanie obsydianu.
Jeszcze dwa. I nagle pod koniec coś mi spadnie. Nie, błagam, nie. Ostatni. Ostatni. Dobra, mamy to. Enchantingu na razie nie robię. Może znajdziemy więcej diamentów? Fajnie by było. Żelazo tam jest kolejne. Tutaj jest przejście, ale zatorowane. O chuj! Dobra, nie zadał aż tak dużo obrażeń. Creeper. Oh man. O Jezu. PvE. Jak ja nienawidzę. Jak ja nienawidzę. Walki z potworami. Walka z potworami jest jak walka z wiatrakami. Co? Co to w ogóle za porównanie? Dobra, nieważne. Nudzi mi się po prostu. Tak. Wracamy się i robimy portal do Netheru. O ty szmato. O ty szmato. Ty szmato. O nie, ja tam wracam i cię niszczę. Niszczę cię. Już tą zbrojkę sobie weź, ale cię niszczę. Niszczę, ziomek. Czy ty to rozumiesz?
Jasne, już idę. Guess who's back, widzowie? Zobaczmy live'a. Nikogo dalej nie ma. Okej. O ty, o ty. Aż dwóch? Dwóch na jednego to będę łysego, jak to mówię. O ty, o ty. Wrócę, wrócę. No szmaty! Nie. Nie wytrzymam, no. Ja muszę przestać przeklinać. Ja muszę przestać przeklinać. A weźcie sobie tą zbrojkę, kurde. Nie wzięli, nie wzięli. Frajerzy. A idzie kilof. Tutaj coś jest? Tam coś jest. Dobra, jest jedzonko. Jest siekierka, jest kilof i jest żelazo. Dobra. Tarczy nie mam. Uj, z tą tarczą. Nie, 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 nie. Cholera. Nie, jeszcze Minecraft zaczął lagować. Nie, ja to kończę tego live'a. Potem zrobię poza live'em i resztę zostawię sobie na odcinek. Nara.